Hello, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Pitoras i to jest unboxing kolejny już dzisiaj, może nie, dobra, nie dzisiaj, ale un-, kolejny unboxing nowego produktu. Mm, tym razem to będzie GoPro, ale za chwilę się dowiecie, jakie to będzie GoPro. Zanim to, ogłoszenie wyników, może nie wyników, tylko ogłoszenie zwycięzców. Więc tak, kto zwyciężył? Na pierwszym miejscu jest pan Piwek. Na drugim miejscu jest Barabasz Chrystus, a na trzecim jest Jakub Zalas. Oni odpowiedzieli poprawnie na to pytanie, e, jakie wam zadałem, czyli jakie GoPro będę kupował, jaki konkretnie model. I będzie to GoPro Hero dwa tysiące czternaście, dwa tysiące piętnaście, jak to woli, tak to woli. Zakupiłem tę kamerkę w dniu dzisiejszym i jestem, że tak powiem, <laughs> mega podjarany, bo, ponieważ wreszcie będę miał GoPro. Ale zanim przejdziemy do rozpakowania, zapytacie z pewnością, po co mi druga, druga kamerka, skoro już jedną mam? Po pierwsze, em, we fr-, chciałbym tworzyć filmy z dwoma perspektywami, co jest dosyć ciekawą opcją i mm, ciekawie to, to wygląda przy montażu i tak dalej. E, I jeszcze jeden jest główny, duży powód jest taki, że ta kamera ma pewien problem z... Czasem raz ostrości ma problem, bo czasami mam wrażenie, że nagrywa w gorszej rozdzielczości, a czasami, ym, że nie czasami, a w gorszym oświetleniu lub w ogóle jak jest ciemno, to nie tylko wys-, występują zniekształcenia obrazu, ale i również występuje, e, dosyć spory szum, którego nie potrafię za bardzo usunąć z tej kamery, bo, ponieważ się go za bardzo nie da, po prostu jest na tyle duży, że mm, niestety nic na to nie poradzę. Choć jest z powodów jeszcze parę innych, przykładowo też to, że ta kamera trzyma baterię tylko dwa godziny, a ta będzie trzymać tylko dwie i pół godziny. Tu mam realne sześćdziesiąt F P S, tej było zdublowane, chyba były klatki tylko. Jest i parę innych jest jeszcze powodów, których po prostu teraz nie będę mówił, ponieważ nie chce mi się gadać. Nie przedłużając, bierzemy się za unboxing. Chciałbym to... Mm, pytanie, czy mi się to nagrywa, w sensie, dobrze, nagrywa się, w sensie, w sensie czy mi się nagrywa mój głos. Więc tak, chciałbym to rozpakować w miarę bezinwazyjnie, ale jestem naprawdę mega podjarany, bo wreszcie mam GoPro. E, więc tak, odkąd by tu zacząć? Najlepiej zacznijmy może odtąd, bo nie chciałbym za bardzo opakowanie sobie rozwalić, chyba że... Czekajcie, może nie trzeba będzie tego ciąć, tylko po prostu uda mi się jakoś to w miarę komfortowo.
Ale chyba bez cięcia się nie obejdzie. No chyba tak. Okej. <clears throat> Dobrze, mamy coś takiego w sumie. To sobie pójdzie gdzieś tu, albo dobra, tu postawimy sobie. Teraz tak, tu, gdzie? Tu mamy do otwarcia i tu, i tu. Aha. A nie, tutaj nie jest do otwarcia, okej. Spoko. <clears throat> To jest już taka... Okej. Chyba to już będzie wszystko, taką mam przynajmniej nadzieję. I uwaga, tam, dam, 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 dam. Otwieramy! Dzieje się magia. To jest tak. Get started GoPro. Co mamy w środku? Może zrobimy to tak, żeby było, żebyście widzieli. Pachnie świeżością, tylko że czekajcie, bo tak troszeczkę brzydko tu, o, dobra. Mamy jakieś instrukcje chyba, coś tam na początek, jeśli dobrze widzę. Co? Jak rozpocząć tam aktualizację oprogramowania to jest chyba. Żeby należy przeprowadzić. Dobra, dalej jedziemy. Mamy instrukcję, tam szybki, instrukcję szybkiego startu, gdzie oczywiście pewnie nie znajdziemy po polsku. Znając życie, oczywiście, że tak, jest tylko po angielsku. E, mamy trzy naklejki GoPro, więc wiem chyba gdzie nakleję, potem wam wyjaśnię gdzie. E, tu mamy coś. Mm, tutaj mamy chyba informację gwarancji, tak przynajmniej tak mi się wydaje przynajmniej. To chyba generalnie jest wszystko, jeżeli chodzi o instrukcję. Dobra, wiecie, mamy, mamy kamerę. Patrzymy, kamera, kamera, kamera jest tak. Tak, mamy kamerę, ale to jeszcze nie jest koniec, oczywiście. Co tu mamy jeszcze z akcesoriów, których nam GoPro dało tyle co nic? Kabel mini U S B. Mhm, dobra. Mamy co? Tutaj mamy mocowanie, tam przylepce, o, tak to się nazywało dokładnie. Ja sobie może otworzę już. O. Przylepiec na kask, żeby przykleić do kasku oraz jeden przylepiec płaski do powierzchni płaskich. To chyba jest logiczne w sumie, nie? To położę tu. Dobrze. Blokada na... Mm, żeby kamera przypadkiem nie wypadła, potem za chwilę wam pokażę, o co chodzi. I plecki, drzwiczki mm, niewodoodporne, czyli po prostu typu skeleton, że dźwięk po prostu lepiej był przepuszczany i tyle. No i tutaj mamy, to już jest koniec. Pudełko postawimy tu. Dobra. I mamy nasze małe maleństwo. Ono jest naprawdę mniejsze niż to. Trochę mniejsze niż to jest.
Fajnie wygląda. Ale kurde się porządnie trzyma. Oczywiście to jest wersja kamery, która nie jest integrowana, jest, znaczy jest integrowana z obudową, nie da jej się wyciągnąć. Choć mi osobiście to jakoś nie przeszkadza specjalnie. Więc no zobaczymy, jak będzie się sprawowała. Mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie, elegancko działać. Tutaj mamy coś takiego, bez takiego czegoś, takim czymś, ja bym chciał to odkleić. Tak zwana folia ochronna. Przynajmniej była chyba. A może była, może jakaś folia to była inaczej. No dobra, nie, nieważne. Ale to jest porządnie zamknięcie, nie tak jak w tej kurde, gdzie już mi się to zamknięcie chyba raz połamało, bo no wiadomo, Chińczyk, nie? No dobra, to co, łączymy, tylko że ja bym chciał teraz wam jakoś to pokazać tak, żebym ja widział, co ja robię. To co, to wam tak zaprezentuję może. <clears throat> Nie, jest na pewno cień, ta kamera jest na pewno cieńsza od tej mojej S J-ki. <clears throat> Dobra, może jeszcze raz wam otworzę tą obudowę, żebyście widzieli, jak to wygląda. Tak to wygląda. <clears throat> No i tyle, dobra. Tu co jeszcze mamy? No nic więcej. Inaczej, to jest kamera, która nie ma Wi-Fi, choć mi, szczerze powiedziawszy, aż tak to nie jest potrzebne. Więc dobra, no włączamy, nie? Dobra, włączyła się kamera, prawie bateria jest wyczerpana do końca, z tego co widzę. Ale jak średnio widzicie tutaj, co, czy coś jest napisane, czy nie. Tak średnio najeżdża. Spróbuję to jakoś wam zrobić to następująco. <laughs> Się odbija za to moja kamera stara jeszcze. Nawet nie widzicie. Kamerę sobie wyłączymy. Przytrzymać muszę. Dobra. No muszę kamerę naładować tak czy owak, bo widzę, widziałem tam, że prawie jest tyle co nic tej baterii. Ale kamera się naprawdę zacnie prezentuje. W niedzielę pójdę na basen, następną niedzielę na basen pójdę sobie z nią. I będę ją testować sobie ładnie. Zobaczymy, jak będzie się sprawować. Ale no to by było na tyle. Myślę, że na razie tyle, co mogę wam powiedzieć po prostu. Tak to się po prostu prezentuje.
Więc na razie to tyle. Dziękuję za obejrzenie Wam tego, powiedzmy, że unboxingu. No chyba tyle, no. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Od razu jeszcze informuję, że prawdopodobnie dzisiaj e, coś sobie ponagrywam tą kamerą i już zrobię być może jakiś kolejny poradnik z GoPro Studio, ponieważ nagle zaczęło mi ten program działać, nie? Więc teraz jest chociaż okazja. A teraz jeszcze pytanie, co ja zrobię z tymi naklejkami, bo to nie powiedziałem, nie wspomniałem o tym. Dwie naklejki prawdopodobnie sobie przykleję na płetwy dla lansu, ale jeszcze się zastanowię nad tym. Mm, więc to jest takie jakby moje małe odczucie. Jeszcze mam dwie naklejki duże bodajże gdzieś, bo, bo kiedyś GoPro mi przysłało, bo, bo taką, bo taki miałem kaprys. No i tyle. No i tutaj są drzwiczki, których po prostu nie będę... A dobra, otworzę, jak już otworzyłem. To czemu by nie? Już wam pokażę, jak to wygląda. Wyglądają one tak po prostu, z dziurwą. No i tyle, no. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam materiał się spodobał i będziecie oczekiwać więcej <laughs> materiałów. Do usłyszenia i cześć.